Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj Wam zaprezentuję zestaw komputerowy. Można powiedzieć, że ten zestaw będzie retro. Zaprezentuję Wam taki komputer, jaki ja miałem w dwa tysiące szóstym roku. To taki zestaw retro, komputer z dwa tysiące szóstego roku. Zaczynamy od procesora. Procesor A M D Athlon sześćdziesiąt cztery, taktowany jeden i osiem gigaherca. To był procesor jednordzeniowy i jednowątkowy. Ten procesor jest na socket dziewięć trzy dziewięć. Chłodzenie, jakie miałem z tym procesorem, to było A M D, zwykłe boksowe chłodzenie. Na ten procesor wystarczało w zupełności takie chłodzenie. Nie przegrzewał się ten procesor. Oczywiście raz na parę lat trzeba było wymienić pastę pod procesorem, czy ten cały wiatraczek, radiator wyczyścić kurzu. To było zwykłe powietrzne chłodzenie, co spełniało bardzo dobrze swoją rolę. Teraz przejdziemy do płyty głównej. Płyta główna oczywiście też pod socket dziewięć trzy dziewięć. Tu mieliśmy cztery banki pamięci. Maksymalnie ta płyta obsługiwała cztery gigabajty ramu. cztery kostki po jeden gigabajt D D R jeden. Mieliśmy też zasilanie do procesora. To była kostka czteropinowa. Tu już miałem bardziej nowoczesną płytę główną, bo miałem złącze P C I Express razy szesnaście pod kartę graficzną. Wcześniejsze, jeszcze starsze płyty miały złącze A G P. To też było pod kartę graficzną, tylko starszego typu złącze. Mieliśmy tutaj jeszcze gniazda SATA. Akurat w moim przypadku były cztery gniazda SATA. Mieliśmy dwa złącza I D E. Te złącza służyły, żeby podpiąć na przykład dysk twardy lub napęd D V D. Mieliśmy złącze dwadzieścia cztery pin do zasilenia płyty głównej. Niektóre płyty główne miały złącze dwudziestopinowe. I mieliśmy jeszcze takie złącze F D D. Tutaj podpinało się stację dyskietek. Na nowoczesnych płytach głównych już tych złączy nie mamy. Wcześniej taka płyta w zupełności wystarczała, chodziły gry. Teraz przejdziemy do pamięci RAM. Pamięć RAM, jaką miałem, D D R jeden, bo płyta główna takie pamięci obsługiwała. Na początku jak kupiłem komputer, to miałem pamięci pięćset dwanaście megabajtów. Z czasem rozbudowałem do dwóch gigabajtów. Taktowanie pamięci to było czterysta megaherców. Płytę główną miałem wtedy gigabajta, a pamięci RAM miałem Elixir. Teraz przejdziemy do karty graficznej. Tutaj mamy na zdjęciu Nvidia GeForce G T pięćset dwadzieścia. To już była późniejsza karta. Wcześniej jaką miałem kartę, to nie pamiętam nazwy, jaka była, ale wiem, że miała dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów V RAMu i szyna pamięci była dwieście pięćdziesiąt sześć bitów. Nvidia czy Radeon jakiś, nie pamiętam. Później tamta karta mi się popsuła i kupiłem sobie właśnie tą pięćset dwadzieścia. To miała jeden gigabajt V RAMu, ale za to miała szynę pamięci sześćdziesiąt cztery bity. Nie była bardzo wydajna karta, ale do takich gier, co ja kupowałem kiedyś, Click, trzy D Action czy Play, i w zupełności wystarczyła taka karta graficzna do tych gier. Ja bym chciał zagrać na przykład w lepsze gry, jak wyszły w tamtych czasach Wiedźmin jeden albo Assassin's Creed jeden, no to niestety na tej karcie by się w te gry nie dało grać, bo była za słaba ta karta. A ja też głównie wtedy nie miałem tak pieniędzy, żeby kupywać nowe gry. Kupowałem gry z gazetami. Dyski były wtedy H D D. Ja miałem bardziej nowoczesny dysk, to był dysk od firmy W D. Pojemność tego dysku była dwieście gigabajtów. W dzisiejszych czasach to niektóre gry już po sto pięćdziesiąt giga zajmują, a kiedyś to gra zajmowała jeden dwa gigabajty. Jak była bardzo rozbudowana, to zajmowała na przykład cztery gigabajty. Ja już miałem dysk pod SATA. System operacyjny jaki miałem to był Windows X P. Teraz już mamy dyski M dwa. A kiedyś się na takich dyskach pracowało, na tamte czasy to były nowoczesne i szybkie dyski. Jeśli chodzi o zasilacz, miałem zasilacz Akyga czterysta watów. To może do takiego zestawu komputerowego wystarczył taki zasilacz. Ten zasilacz nawet nie miał złącza pod kartę graficzną. Kiedyś się takie zasilacze montowało i na długo wystarczały, bo komputery nie były takie wydajne i nie potrzebowały tyle mocy. Jakby na przykład pod ten zasilacz podłączyć wydajniejszą kartę graficzną, na przykład G T X siedemset sześćdziesiąt, to mogły być problemy, mógłby się nawet spalić ten zasilacz. Tutaj w ogóle nie było żadnych zabezpieczeń. Jak poszedł zasilacz, to od razu mógł uwalić dysk twardy, płytę główną oraz kartę graficzną. To taka bomba zegarowa była. Zaczynałem moją przygodę z komputerem w dwa tysiące szóstym roku. Jak będziecie chcieli, to mogę wam opowiedzieć moją historię, jak zacząłem od dwa tysiące szóstego roku do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To opowiem wam całą historię, od czego to się zaczęło, co po kolei, jak to wyglądało na przykład w dwa tysiące szóstym roku, siódmym, ósmym roku i tak dalej, i tak dalej. Jak coś, to dajcie znać, taki film przygotuję. Miałem też nagrywarkę D V D pod złącze SATA. Były gry na płytkach, można było sobie odpalić taką grę i grać kiedy by się chciało. Teraz już te czasy niestety minęły. Mam gry jakieś z dwa tysiące szóstego roku, FIFA zero sześć i nawet teraz, nawet i za dwadzieścia lat mogę uruchomić na Windowsie X P FIFA zero sześć i będzie chodziła ta gra. Nieważne, czy ta gra będzie miała pięć lat, dziesięć czy pięćdziesiąt lat. Ona będzie chodziła cały czas. Wtedy było dobrze z tymi grami. Teraz może jeszcze dałoby się zagrać w FIFA piętnaście, ale czy za dwadzieścia lat będzie się dało uruchomić FIFA piętnaście? Szczerze w to wątpię. Teraz przejdziemy sobie do obudowy. Obudowę, jaką miałem, to była obudowa Mercury. Dokładnego modelu nie znam, nie pamiętam. Nawet w tej obudowie nie było żadnych wentylatorów, ale była możliwość z tyłu zamontować jeden wentylator. Nigdy nie montowałem wentylatora, dlatego że nie było takiej potrzeby. Teraz w obudowie trzeba mieć pięć czy cztery wentylatory, to wszystko się grzeje w obudowie. Wcześniej podzespoły nie były tak wydajne i nie wydzielały tyle ciepła. Tu mieliśmy jeszcze zatokę pięć dwadzieścia pięć cala właśnie na nagrywarki D V D lub na C D romy. Dzisiejsze obudowy w ogóle nie mają tych zatok, nie można w ogóle zamontować nagrywarki D V D. Zamiast tych zatok jest wentylator. A co zrobić, jak się ma jakiś film na D V D? Najlepszym rozwiązaniem teraz jest kupienie sobie napędu D V D pod U S B i wtedy jakieś tam filmy stare można oglądać na D V D. Zasilacz był montowany u góry. Kiedyś zasilacze się tak montowało u góry. Teraz mamy już piwnicę, zasilacze montujemy na dole piwnicy, ale przy niektórych obudowach są montowane zasilacze jeszcze u góry. W tych obudowach starych były bardzo ostre blachy. Trzeba było uważać, jak się coś robiło koło komputera, żeby nie przeciąć sobie ręki. No i tak mój komputer się prezentuje z dwa tysiące szóstego roku. Do tej pory została mi płyta główna z tego komputera, procesor, ta karta graficzna G T pięćset dwadzieścia, ten dysk W D stary mi jeszcze został i zasilacz. Niestety obudowy już nie mam. Jakbyście chcieli, to mogę zrobić taki filmik, że odpalę stare gry i zobaczymy, jak na tym komputerze chodzą. Podepniemy ten komputer na pająka bez obudowy i możemy uruchomić na przykład FIFA zero sześć, możemy Załoga G uruchomić, mam jeszcze Mafię jeden i G T A trzy mam, FIFA osiem, Worms Armageddon. To na przykład znalazłbym z dziesięć gier i by my zobaczyli, jak chodzą te gry na tym komputerze. Dysk ma dziewiętnaście lat i do tej pory jest sprawny. To jak będziecie chcieli, to dajcie znać, zrobimy taki filmik, pogramy sobie w stare gry. To także prezentuję ten zestaw komputerowy. To bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na kolejne filmiki. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.